Minister Marcin Kierwiński odtrąbił sukces rządowej pomocy dla terenów dotkniętych powodzią. Na briefingach w Kamieńcu Ząbkowickim i Kłodzku zapewniał, że ta pomoc wyniosła rekordowe 6 miliardów złotych.
Tyle miliardów złotych pomocy dla powodzian, a efekty, gdzie efekty? Co się stało z tymi pieniędzmi? Powiedzmy sobie 6 miliardów złotych pomiędzy nieco ponad 60 tysięcy mieszkańców Kotliny Kłodzkiej. Mieszkańcy Kotliny w trakcie wyborów gremialnie zagłosowali na opcję rządową i kandydat Trzaskowski uzyskał około 40% głosów w zestawieniu z opozycyjnym kandydatem prawicy Nawrockim, który przeciętnie uzyskał połowę tych głosów, więc jakieś 20%. W tym momencie zwątpiłem w celowość wyboru tego kierunku turystycznego w ramach szeroko pojętej pomocy dla tego regionu. Jak się wydaje, mieszkańcy są zadowoleni z poczynań rządu, nie mówiąc już o tym, w jaki sposób brak decyzyjności doprowadził do spotęgowania skutków powodzi.
Minister Marcin Kierwiński odtrąbił sukces rządowej pomocy dla terenów dotkniętych powodzią. Na briefingach w Kamieńcu Ząbkowickim i Kłodzku zapewniał, że ta pomoc wyniosła rekordowe 6 miliardów złotych. W tej kwocie minister ujął jednak zwolnienie przedsiębiorców z płacenia składki ZUS czy możliwość zaciągania przez nich tanich kredytów, czyli mówiąc wprost, minister manipulował. A jak wygląda rzeczywistość na terenach popowodziowych, sprawdzał Piotr Czyżewski.
Już 9 miesięcy minęło od momentu, kiedy przyszła wielka woda, ale wciąż są miejsca, jakby powódź zdarzyła się wczoraj.
I wieczorem już woda przychodziła, to już pod workami przysypała. W ogóle to przez kanalizację zaczęło w pierwszej kolejności woda przedostawać się do pomieszczeń. Czyli przez kanalizację wychodziła woda w piwnicy i już tutaj zalewała podwórko całe. A tak jak mówię, a ratusz, czyli zarząd nasz, mówią, że mamy sobie przyjechać po worki, nasypać sobie piachu do worków i przywieźć sobie, zrobić sobie obwałowanie.
Pomoc przyszła za późno i do dziś jest niewystarczająca. Gorycz mieszkańców słychać w każdym słowie.
Obecnie ludzie, którzy są pomiędzy, nie wiem, Stroniem Śląskim a Wrocławiem, czy tam Kłodzkiem, tam gdzie najbardziej były wylane, rozlane wody, ludzie na wsiach nie mają żadnej pomocy. Oni są zostawieni sami sobie.
Tymczasem na briefingu w Kamieńcu Ząbkowickim Marcin Kierwiński przytacza kolejne kwoty i prezentuje liczby.
Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Były to i kwestie umorzenia na przykład składek ZUS-owskich. To są środki na bieżąco wypłacane z lokalnych agencji, które dystrybuują pożyczki do 200 tysięcy złotych. To są wreszcie środki europejskie, które są zaangażowane w formie pożyczek.
Lokalni przedsiębiorcy są innego zdania. Uważają oni, że pomoc rządowa jest niedostateczna.
My przedsiębiorcy, nie da się ukryć, ale nie dostaliśmy dosłownie nic. Kiedy nam ta pomoc naprawdę była potrzebna w tych pierwszych dniach, w tych pierwszych godzinach, kiedy woda szła niesamowicie. Ja kiedy przyszłam do swojego miejsca, gdzie mam lokal, nie było ani jednej szyby. Wszystko było zalane po sam sufit. I nie dostałam nic, nic, ani osuszacze, ani na prąd, ani na tą szybę. Wszystko musiałam z własnej kieszeni zapłacić.
Politycy opozycji twierdzą, że kwoty pomocy dla regionu deklarowane przez rząd de facto nie odpowiadają tym, które trafiły do potrzebujących.
Pamiętajmy, że mamy 27 maja, jest już 8 miesięcy po powodzi i jak wygląda tutaj Kłodzko, jak wygląda generalnie teren, który dotknęła powódź, no to wszyscy widzimy. Jeździmy tutaj, ta sytuacja dotyka nas cały czas. Nie było pomocy na czas, ta pomoc była tak reglamentowana, że no niestety powodzianie nie otrzymali jej na czas.
Można prezentować imponujące liczby i recytować statystyki, można fotografować się w otoczeniu zaprzyjaźnionych samorządowców. To wszystko jednak na nic, bo jak jest, każdy widzi. Piotr Czyżewski, Wiadomości w Polsce.
6 miliardów złotych pomiędzy 60, nieco ponad 60 tysięcy uprawnionych do głosowania mieszkańców Kotliny Kłodzkiej, to by czyniło 100 tysięcy złotych na osobę. Na osobę dorosłą, mającą prawa wyborcze. 10 razy więcej niż zakładano doraźną pomoc w pierwszym okresie po powodzi dla poszkodowanych i mniej więcej tyle, ile można było dostać odszkodowania za zniszczony majątek. Można zadać sobie pytanie, czy wszystko to odbyło się w sposób właściwy i rzetelny. Jeśli te pieniądze zostały rozprowadzone, rozdystrybuowane w sposób wątpliwy, to może tłumaczyłoby, dlaczego większość mieszkańców tak entuzjastycznie wspiera ten rząd. Nadal. I wtedy odpadałoby pytanie albo też powiedzenie, że no cóż, Polak i przed szkodą, i po szkodzie równie mądry.
W 8 miesięcy po powodzi 15 września 2024 roku odwiedzam z rodziną Kotlinę Kłodzką, w tym takie miejscowości jak Stronie Śląskie, Bystrzycę Kłodzką, Lądek Zdrój, Niemodlin, Bardo, Kamieniec Ząbkowicki i Międzygórze ze słynnym wodospadem. Zdaje się, że ludzie czekają tam na nas jak na zbawienie, podczas gdy rząd o nich zapomniał na dobre, udając, że to przecież nie jego wina, a żywiołu. Taki też był główny powód, dla którego zdecydowałem się na ten kierunek wyjazdu na kilka dni przed majówką. Na kilka dni w ostatniej dekadzie kwietnia przed majówką. Wszędzie widać było ślady spustoszenia, jakie żywioł poczynił 8 miesięcy wcześniej. Pozamykane domy, do których mieszkańcy nie mają prawa powrotu, zrujnowane nabrzeża, pozrywane mosty, uszkodzone drogi, most tymczasowy wiodący do centrum Kotliny Kłodzkiej, przypominający raczej kładkę niż most dla ruchu kołowego. Znikoma ilość turystów. Wszystko to utwierdzało nas w przekonaniu, że dokonaliśmy dobrego wyboru. Gdzieniegdzie widać było rozrzucony sprzęt, ciężki sprzęt budowlany, a same prace miały charakter zdecydowanie niemrawy. Jeśli gdzieś coś działało, to najwyżej jedna koparka na kilka zgromadzonych w danym miejscu. Ale nabrzeża były już wyrównane i tylko zalegający wszędzie gruz i gdzieniegdzie jeszcze odpadki wyniesione z domu, zniszczone meble, tapicerka i inne śmieci zalegały czy to w workach, czy luzem przy drodze, przy drogach dojazdowych do posesji. W hoteliku, w którym się zatrzymaliśmy, na szeroko pojętych stokach Śnieżnika, wszystko było zapewnione jak należy, łącznie ze śniadaniem. Z rozmów z miejscowymi wynikało, że pomoc państwa jest nad wyraz ograniczona. Wypytywani o ofiary twierdzili, że na pewno nie były to setki, jak podejrzewaliśmy w Polsce, ale nie były też to pojedyncze przypadki. Mówiono raczej o rzędzie wielkości więcej. Oprócz zwiedzania wymienionych miejscowości, oprócz zwiedzania wspomnianych miejscowości, gdzie na każdą z nich poświęciliśmy mniej więcej jeden dzień, Wybraliśmy się też w góry, dojeżdżając do szlaku na zboczach Śnieżnika, krętymi drogami i małymi mostkami. Była to bardzo udana wycieczka w góry. Pogoda była idealna, to znaczy pełne zachmurzenie, od czasu do czasu leciutko siąpiło, a to wszystko oznaczało, że nie było za gorąco. Cały pobyt wspominamy bardzo dobrze. Był to udany wyjazd, wypad w Kotlinę Kłodzką, związany nie tylko z turystyką tradycyjną, ale także tą, nazwijmy, katastroficzną.
W Stronie Śląskim zwiedziliśmy tamę przerwaną, przy której trwały bardzo ślamazarne prace. Jakaś pojedyncza koparka pogłębiała dno zbiornika, reszta stała po zewnętrznej stronie tamy, na brzegu kilkanaście maszyn ciężkiego sprzętu. Było przedpołudnie, żadna z nich nie była używana, nie pracowały, można było wejść spokojnie na teren tamy. Sam wyłom był zasypany warstwą kamieni i w ten sposób utwardzony. Widać było, że odbudowa tamy jest kwestią śpiewką dalekiej przyszłości. Podobnie rzecz się miała z odbudową domów, które doznały najpoważniejszych uszkodzeń po drodze tego żywiołu. Były po prostu zamknięte i wyłączone z użytkowania. W trybie, jak wszystko to wskazywało, bezterminowym. To samo dotyczyło także placówek pocztowych rozmieszczonych wzdłuż koryt rzek w pobliżu głównego koryta rzeki w danej miejscowości. Placówki takie były zamknięte, a ich rolę spełniały już od 8 miesięcy zwykłe kontenery. Kontenery mieszkalne, w których jedna dziewczyna obsługiwała cały ruch pocztowy. Z tym większym zdumieniem przeczytałem wczoraj informacje lokalne, że mieszkańcy Kotliny w trakcie wyborów gremialnie zagłosowali na opcję rządową i kandydat Trzaskowski uzyskał około 40% głosów w zestawieniu z opozycyjnym kandydatem prawicy Nawrockim, który przeciętnie uzyskał połowę tych głosów, więc jakieś 20%. W tym momencie zwątpiłem w celowość wyboru tego kierunku turystycznego w ramach szeroko pojętej pomocy dla tego regionu. Jak się wydaje, mieszkańcy są zadowoleni z poczynań rządu, nie mówiąc już o tym, w jaki sposób brak decyzyjności doprowadził do spotęgowania skutków powodzi. A co Państwo o tym myślicie? Proszę o komentarze. Dziękuję za uwagę i polecam swój kanał na przyszłość. Na zakończenie chciałem jeszcze przedstawić wyniki wyborów w poszczególnych gminach i miasteczkach Kotliny Kłodzkiej. Tak jak przedstawia to lokalny portal 24kłodzko.pl. Wybory prezydenckie, jak głosowali mieszkańcy powiatu kłodzkiego. Artykuł z 19 maja 2025 roku.
W powiecie kłodzkim pierwszą turę wyborów prezydenckich wygrywa Rafał Trzaskowski. Tylko w dwóch gminach pokonał go Karol Nawrocki. Rafał Trzaskowski zdecydowanie prowadzi w pięciu gminach. Wygrywa też w większości gmin dotkniętych ubiegłoroczną powodzią.
Jeśli chodzi o poszczególne gminy, to najlepszy wynik, powyżej 40%, Rafał Trzaskowski uzyskał w Polanicy Zdroju 46,24%, mieście Nowa Ruda 42,96%, Dusznikach Zdroju 42,08%, mieście Kłodzku 41,93%, Kudowie Zdroju 41,32%. Karol Nawrocki wygrał tylko w dwóch gminach. Gminie Kłodzko 32,66% i w Radkowie 32,44%. W gminach popowodziowych Lądku Zdroju, Stroniu Śląskim, Kłodzku, Bystrzycy Kłodzkiej i Międzylesiu wygrywa Rafał Trzaskowski. Jedynie w gminie Kłodzko i Radków mieszkańcy chętniej głosowali na Karola Nawrockiego. Należy też pamiętać, że specyfika regionu polega na tym, że głosują także kuracjusze przebywający m.in. w sanatoriach. I tak w Polanicy Zdroju głosowało 3439 wyborców, z czego 604 głosowało na podstawie zaświadczenia o prawie do głosowania. W powiecie kłodzkim pierwszą turę wyborów prezydenckich wygrywa Rafał Trzaskowski. Tylko w dwóch gminach pokonał go Karol Nawrocki. Rafał Trzaskowski zdecydowanie prowadzi w 5 gminach. Wygrywa też w większości gmin dotkniętych ubiegłoroczną powodzią. W powiecie kłodzkim zdecydowanie wygrał Rafał Trzaskowski, uzyskując 37,68%, na drugim miejsce Karol Nawrocki 28,6%.
No widzisz? Mimo wszystko. W końcu wiedzą lepiej niż my.
Trzeci wynik uzyskał Sławomir Mentzen 12,99%. Kolejne miejsca uzyskali Grzegorz Braun 6,75%, Szymon Hołownia 4,29%, Magdalena Biejat 3,67%, Zandberg Adrian 3,22%. W Lądku Zdroju na 3792 głosujących 462 stanowili osoby nie mieszkające na stałe w gminie. W Kudowie Zdroju ten odsetek był jeszcze wyższy, na 5261 głosujących. 787 to osoby oddające głos na podstawie zaświadczenia o prawie do głosowania, a w Dusznikach Zdroju na 2169. W ten sposób głosowało 360 wyborców.
Frekwencja w województwie dolnośląskim wyniosła 65,53%, w powiecie kłodzkim 59,12%. W województwie dolnośląskim zdecydowanie wygrał Rafał Trzaskowski 36,52% głosów. Na drugim miejscu był Karol Nawrocki 25,51%, trzeci Sławomir Mentzen 13,56%. Kolejne miejsca zajęli Adrian Zandberg 5,70%, Grzegorz Braun 5,48%, Szymon Hołownia 4,69%, Magdalena Biejat 4,66%. Wyniki dla poszczególnych gmin.